Jest mnóstwo graczy Counter-Strike'a 2, których na dzień dzisiejszy możemy nazwać talentami. Jeśli chodzi o polskie podwórko, to od razu na myśl przychodzi Jacob. Jeśli natomiast mówimy o talentach z Europy, to ciężko o nich nie mówić bez wspomniania niku m0NESY. Jak jednak możecie nie wiedzieć, nie zawsze wszystkie talenty kończą jako międzynarodowe gwiazdy. Dzisiaj spojrzymy właśnie na największe talenty w historii CS:GO i spojrzymy również na to, co robią oni dzisiaj. Gwarantuję, będziecie zdziwieni. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest SkinsMonkey. Sprawdzona strona, która ma bardzo przejrzysty design, bardzo łatwo możesz na niej znaleźć skina, którego szukasz, więc po prostu zaloguj się przez Steama, dodaj swój trade URL, wejdź z linka w opisie bądź po prostu wpisz kod Klepsydra i dostaniesz aż 5 darmowych dolarów. Oprócz tego możesz kupować skiny z aż 35% bonusem, co sprawia, że jest to bardzo opłacalne. A jeśli nie masz żadnych pieniędzy, żeby wymienić się skinami, to pamiętaj, że na stronie SkinsMonkey masz giveawaye dzienne, tygodniowe i miesięczne. Link do strony znajdziesz w opisie. I na pierwszy ogień idzie Sergej. Gracz z Finlandii, który zdecydowanie był bardzo utalentowany, który mógł mieć ogromną karierę, ale zdecydował się po prostu jej nie mieć. Sergej zaczął profesjonalnie grać w Counter-Strike'a w zaledwie w wieku 15 lat w drużynie HAVU. Mimo młodego wieku, małego doświadczenia, pokazywał, że jest jednym z lepszych młodych graczy, jakich Finlandia miała do zaoferowania światu. Był niesamowicie dojrzały pod względem podejmowania decyzji w środku gry. Klacze 1 na 2, 1 na 3 nie były dla niego problemem. Ten gość radził sobie w każdych warunkach. Tak dobra gra szybko pozwoliła mu na awans i dołączenie do najlepszej fińskiej drużyny, ENCE. To właśnie to dołączenie do ENCE i jego świetna gra sprawiły, że pod koniec 2018 roku gracze tacy jak NiKo czy Device wybrali właśnie jego jako następną gwiazdę, która zadebiutuje w top 20 HLTV. Sam Device wypowiedział się, że zarówno ENCE, jak i Sergej mocno zimprowowali i robią świetne rzeczy. Naprawdę idzie im nieźle, organizacja, czyli ENCE, robi naprawdę świetną robotę. Mam nadzieję, że Sergej będzie w stanie również robić świetne rzeczy. Sam NiKo natomiast wypowiedział się, że Sergej robił naprawdę niezłe rzeczy już w 2018 roku i wierzy w to, że będzie mieć więcej sukcesów w 2019, czy to w ENCE, czy po prostu w innej drużynie. Jedyne, nad czym miał on pracować, to nad dobrą mentalnością i najchętniej to w ogóle NiKo wybrałby Huntera, ale nie wybierze Huntera, dlatego że nie wypada mu wybrać swojego własnego kuzyna 2 lata z rzędu, dlatego wybiera Sergeja, ale jest raczej pewny, że znajdzie się on w przyszłym roku właśnie na tej liście top 20 graczy. I rzeczywiście zarówno NiKo, jak i Device w błędzie nie byli, ponieważ nie dość, że Sergej wraz z ENCE doszedł do finału Majora w 2019 roku i grał absolutnie fenomenalnie, mając rating 1.13, to również pojawił się właśnie na tej liście top 20 graczy na świecie. Więc od razu pojawia się to pytanie, co poszło nie tak? Czemu osoba, która była jednym z największych talentów w historii CS:GO i która teraz na stan 2023 roku ma dopiero 21 lat, nie gra w Counter-Strike'a już od 2 lat i najprawdopodobniej nigdy do niego nie wróci?
Wszystko zaczęło się w 2020 roku. ENCE odsunęło Aleksiego od zespołu i w jego miejsce doszedł Sunny. Wydawało się, że to da ENCE dodatkową moc, która pozwoli im stać się najlepszą drużyną na świecie, ale zadziało się kompletnie na odwrót. Aleksib był osobą, która poukładała tę drużynę od zera. Sprawiła, że nabrała ona kolorytu. To on brał na siebie odpowiedzialność za tworzenie przestrzeni dla zespołu. Kiedy jednak odszedł, żadna osoba w drużynie nie była w stanie robić tej przestrzeni. Sergej, Alu, Sunny. Oni byli przyzwyczajeni do bycia gwiazdami w drużynie, a posiadanie trzech gwiazd to było za dużo dla ENCE do udźwignięcia i 2020 rok był dla nich absolutnie tragiczny. Zaczęły się konflikty w drużynie i Sergej uznał, że nie chce grać z toksycznym Alu i odszedł z drużyny. Każdy jednak spodziewał się, że prędzej czy później dołączy on do innej organizacji. Sergej jednak nie zdecydował się grać dalej w CS-a. Poszedł on do wojska. Tak, dobrze słyszeliście. Sergej mimo bycia jednym z najlepszych graczy na świecie wolał pójść do wojska. I wiem, że za chwilę pewnie pojawi się jakaś osoba, która powie, że przecież w Finlandii jest obowiązkowa służba wojskowa. I tak, jest to prawda. Tylko że w Finlandii działa to w ten sam sposób, w jaki działa to również w innych krajach. Jeżeli jesteś sportowcem, bądź w tym przypadku e-sportowcem, jesteś w stanie przedłużać swoją obowiązkową służbę wojskową aż do momentu, w których masz 28-29 lat. Sergej jednak zdecydował się, bądź nie zdecydował się tego robić. Uznał, że po prostu pójdzie on teraz do wojska i będzie miał już to za sobą. I mimo spędzenia tam tylko i wyłącznie trochę ponad 3 miesięcy, zdecydowanie raczej zapamiętał ten pobyt w wojsku, patrząc na fotki, które między innymi robił sobie z kolegami. Po powrocie z wojska Sergej zdecydował się dołączyć do drużyny Gorillas. Właściwie to sklejki Gorillas, w której znajdowali się Flusha, JW, Sunny czy właśnie Sergej. Niestety, nie osiągnęli oni zbyt dużo i Sergej postanowił porzucić granie w Counter-Strike'a na zawsze. Mimo że ma on teraz tylko 21 lat i nadal mógłby wrócić do profesjonalnej gry, raczej już na pewno tego nie zrobi. Co robi Sergej obecnie? Plotki mówią, że jest on kierowcą tirów w Finlandii, ale to chyba tylko i wyłącznie mem, gdyż kiedyś zrobił sobie zdjęcie koło tira i od tamtej pory każdy tak mówi. Sergej nie jest jednak jedyną osobą z jego rodziny, która jest bardzo dobra w CS-a. Jego brat nazywa się Jimpphat, to jest dokładnie jego pseudonim w grze. Jest on również profesjonalnym graczem, który nawet teraz gra w drużynie top 3 na świecie, czyli w MOUZ. Niesamowita historia, biorąc pod uwagę, że młody Jimmy oglądał swojego brata, kiedy ten miał 12 lat, a teraz to on jest profesjonalnym graczem, kiedy jego brat odpuścił. Numerem 2 na naszej liście jest Kjaerbye. Osoba, która była na drodze zostania jednym z najlepszych graczy w historii CS:GO. W końcu zaledwie w wieku 18 lat wygrał Majora z Astralis i w dodatku to właśnie na tym Majorze zgarnął statuetkę MVP. Kjaerbye był jednym z najmłodszych graczy, ale nie powstrzymywało go to od tego, żeby być jednym z najlepszych. Był 15. najlepszym graczem 2017 roku i 16. najlepszym graczem 2018 roku. Wydawało się, że nic nie powstrzyma go od stania się jednym z najlepszych, ale niedługo po osiągnięciu sporych sukcesów zdecydował się on podpisać kontrakt z North, inną duńską organizacją.
Dla praktycznie każdego było to szokujące, a zwłaszcza dla Glaive'a, który był jego dotychczasowym liderem. Jak sam powiedział, dowiedział się o tym 2 godziny przed oficjalnym oświadczeniem Kjaerby'ego i był bardzo zdziwiony, ale również zmotywowany. Kjaerbye jeszcze wtedy nie wiedział, że decyzja, żeby dojść do North, była najgorszą w jego dotychczasowej karierze. Co prawda udało mu się tam wygrać parę mniejszych turniejów, ale Major w Berlinie też nie poszedł po ich myśli, a forma Kjaerby'ego ulegała samozniszczeniu. Dochodziło nawet do tego, że jego zdrowie bardzo ucierpiało. Jak sam powiedział w jednym z tweetów, bardzo często występowały u niego bóle w klatce piersiowej i problemy z oddychaniem. Kjaerbye nie mógł grać tak dalej. North posadziło go na ławkę, a on tymczasowo dołączył do FaZe. Jednak to również nie potrwało długo. Już w marcu 2021 roku ogłosił on, że idzie na emeryturę sportową zaledwie w wieku 23 lat. Od tamtej pory Kjaerbye wziął się za siebie. Regularnie trenuje na siłowni i dba zarówno o swoje ciało, jak i psychikę. Doprowadziło go to nawet do momentu, w którym wrócił do profesjonalnego grania w Counter-Strike'a w barwach Endpoint. Ale to już nie był ten sam Kjaerbye. Wyniki nie były dobre, a sam Kjaerbye nie grał spektakularnie. Był po prostu średniakiem w tierze drugim. Graczem bez perspektyw. Kto wie, jak potoczyłaby się jego kariera, gdyby on nigdy nie opuścił Astralis. Trzeba jednak oddać Duńczykowi, że na swój sposób zapisał się on w historii Counter-Strike'a. Sam Pasza powiedział, że nigdy nie widział dziwniejszego stylu gry, w którym jeden zawodnik zaczyna tak dziwnie trząść celownikiem w trakcie strzelania i rzeczywiście chyba muszę się podpisać pod tymi słowami. Od pory Kjaerby'ego nigdy nie widziałem innego zawodnika, który trząsłby swoim celownikiem w trakcie strzelania. Kjaerbye w tym przypadku był jedyny. Szkoda, że jego kariera potoczyła się w ten sposób, ale kto wie, nadal jest jeszcze młody i może kiedyś jeszcze wróci do profesjonalnego grania, aczkolwiek wątpię. Nie zmienia to jednak faktu, że trzymam za niego kciuki, bo patrząc m.in. na jego Instagrama, wydaje się być teraz naprawdę szczęśliwy. Zaryzykowałbym nawet stwierdzenie, że szczęśliwszy niż kiedy był profesjonalnym graczem. Graczem numer 3 na naszej dzisiejszej liście jest Refrezh. I wiem, niektórzy z was pomyślą sobie, że zaraz, zaraz, ale on dalej gra w CS-a. I tak, zgadza się, Refrezh dalej gra w CS-a 2, ale jego kariera nie potoczyła się tak, jak wielu zakładało. Młody Duńczyk był w 2018 roku uważany za największy talent w Europie, bez podjazdu do jakichkolwiek innych osób. Świadczy o tym m.in. fakt, że na liście top 20 graczy aż 8 z nich wybrało go na następnego gracza, który w przyszłym roku na tej liście się pojawi. Spore wymagania zdecydowanie były przed nim stawiane. Lecz Refrezh nie dość, że nie pojawił się na liście top 20 graczy w następnym roku, to również nie zrobił tego w 2020, 2021, 2022 czy 2023. Wydawało się, że jest on kolejnym nahypowanym talentem, za którym nie idą wyniki. Dopóki nie dołączył on do Heroic, przylepiano mu nawet łatkę odrzutka, który nie potrafi na długo zostać w zespole.
Dlaczego? Bo w Copenhagen Flames był on krócej niż 6 miesięcy. W Mad Lions krócej niż 3 miesiące, a w Existence Galaxy nie zagościł on również na długo. Dołączenie do Heroic jednak odmieniło życie młodego Refrezha. Jak sam powiedział, Cadian nauczył go, czym jest Counter-Strike, i wątpi, że nauczyłby się tak dużo od jakiegokolwiek innego gracza niż on. Do tego wszystkiego sam Refrezh prezentował się w barwach Heroic naprawdę dobrze. Robił m.in. takie clutche jak te.
Stewie and Fallen making it happen, making Team Liquid be that semi-finalist. Refrezh, as good as he's been, as much as he's given us. This is a Team Liquid victory teed up. He's on for a third. Nafly dead as well. Refrezh, how are you making this happen? Keep his legacy in check. This never should have happened. It should have never been this close. Grim, his heart's racing, his heart's beating, but Refrezh can't find him. It's a guessing game. Stick on the bomb. Grim doesn't swing. He thinks it's a fake. Refrezh with all five!
I mimo że w barwach właśnie tego zespołu udało mu się wygrać 13. sezon ESL Pro Ligi czy Pinnacle Cupa, w 2022 roku opuścił on Heroic. Od tamtej pory Refrezh wrócił do tego, co robił wcześniej. Tułaczka po zespołach. Nieco ponad pół roku w Sprout, bez sukcesów. 4 miesiące w Evil Geniuses, bez sukcesów. Teraz również leci jego czwarty miesiąc w drużynie Preasy i tak jak skład tej drużyny może robić wrażenie, bo mają oni m.in. graczy, którzy są z pierwszego tieru, tacy właśnie jak nicoodoz czy roeJ, tak wyników po prostu nie ma i Preasy obecnie zajmuje 33. miejsce na świecie. Mimo to życzę Refreshowi, żeby odmienił swoją karierę. Z pewnością były przed nim stawiane ogromne wyzwania, ale jest jeszcze młodym graczem i nadal może wystrzelić. Na ostatnim i jednocześnie czwartym miejscu naszej liście będzie ktoś, kogo powinniście znać. Sunny, jeden z lepszych graczy 2018 roku, który był jednocześnie w drużynie nawet z Snaxem czy Innocentem. Sunny, który jednocześnie był traktowany jako jeden z największych talentów w historii CS:GO i mógł być jednym z lepszych graczy w historii CS:GO, gdyby nie ten jego niesamowity zjazd w ostatnich 4 latach. O czym mówię? Właśnie o tym. Historia Sunny'ego jest po części podobna do Sergeja z małą różnicą. Sunny osiągnął naprawdę sporo w swojej karierze. Wygrana ESL One New York, V4 Future Sports Festival, czy nawet Star Series E-League Season 4 to tylko niektóre z jego sukcesów, które był w stanie osiągnąć w MOUZ. I trzeba przyznać, że Sunny w MOUZ radził sobie fenomenalnie. Nie dość, że jego naklejki z Krakowa kosztują teraz tysiące złotych, to sam on był wtedy właśnie 16. najlepszym zawodnikiem na świecie. Jednak wszystko zmieniło się w momencie dołączenia do ENCE we wrześniu 2019 roku. Od tamtej pory Sunny dosłownie tułał się po zespołach, które nie osiągały absolutnie nic. I poprzez absolutnie nic mam na myśli, że od 2019 roku nie widzieliśmy Sunny'ego praktycznie na żadnym turnieju lanowym. Był on w drużynie ENCE, Gorillas, Tokyo Revengers, Titans, Believe i Ambush. Obecnie 29-latek jest właśnie na ławce w drużynie Ambush. Po bardzo, bardzo słabym okresie w Titans, które nawet nie płaciło mu pensji.
Jak sam Sunny to opisał? Następującymi słowami. W poście dziękującym CS:GO napisał on m.in., że dziękuję za wszystkie doświadczenia, które miał i za wszystkie emocje, przez które musiał przejść. Było naprawdę pięknie, ale nie na samym końcu. Mimo to jest on bardzo wdzięczny za całą tą historię, gdyż była ona najprawdopodobniej najważniejszą w jego całym życiu. Jak możecie zauważyć, Sunny'emu bardzo zależy na CS-ie i bardzo zależy na jego całej karierze. Nie ulega faktu, że był on jednym z najlepszych graczy w swoim prime i był on zdecydowanie zagrożeniem dla każdej drużyny na serwerze. Jednak w pewnym momencie po prostu coś poszło nie tak. Sunny przestał grać tak dobrze, jak grał wcześniej, a teraz, kiedy ma 29 lat i nie gra on w żadnej drużynie, najprawdopodobniej już nigdy nie wróci do grania na topie, albo najprawdopodobniej nie wróci już nawet do grania w CS-a. Bardzo smutna historia tego niegdyś jednego z lepszych graczy w CS-a. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do zostawienia lajka i oczywiście suba na kanale i możecie się spodziewać kolejnych odcinków YouTube'owych, CS-owych czy LoLowych już niedługo. Hejka!